Ja zamówiłam jedzenie, ale jest zimne.
A, proszę panią, bo to jest taka nowa moda, która z zachodu przyszła. My gotujemy i dowozimy zimne jedzenie po to, żeby pani sobie mogła odgrzać i poczuć się jak kucharz.
Ale gdzie mam odgrzać?
Proszę się zapytać sąsiada, czy pani nie podgrzeje pieroga.
A te kalmary są dobre?
No wie pani co, ciężko powiedzieć, no my tego jeść nie dostajemy, także nie wiem.
Ale poleca pan.
No ale kelnerzy jak jedzą resztki na zmywaku, to mówią, że dobre.
Jest lunch?
No niestety, proszę panią, dzisiaj już lunchu nie ma, skończył się.
A co kucharze polecają?
No nie wiem, co kucharze polecają, proszę panią, bo oni tylko po ukraińsku gadają, więc ciężko się z nimi dogadać.
To jak wy rozmawiacie?
No, porozumiewamy się na migi, wie pani co, no tam za bardzo, za bardzo nie ma co gadać, tylko trzeba wódkę lać.
A co robicie szybko?
Proszę panią, szybko się męczymy. Wie pani co, ciężka robota, stresująca, psychiczna, fizyczna, także no nie przelewa się.
Jak to nie przelewa się?
Na kuchni się przelewa cały czas. Ostatnio jak zaczęli przelewać, to zmywakowej do dzisiaj w robocie nie ma. Dzień dobry, restauracja, słucham.
Macie dziś otwarte?
Nie.